Hejka wszystkim, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale i dzisiaj zapraszam was na takiego luźnego vloga, bo stwierdziłam, że dawno takiego filmu w sumie nie było, bo mamy wakacje tam, wiecie, no dawno nie mówiłam, co się u mnie dzieje, też filmu nie było przez prawie trzy tygodnie, za co was bardzo, bardzo przepraszam, ale po prostu mm, w ogóle coś mi tu wyszło na ustach, ale już schodzi, także nie zwracajcie na to uwagi. E, nie było mnie przez pięć dni w domu i nie miałam też jak zmontować dla was filmu, dlatego dzisiaj się za to zabiorę. Mm, I stwierdziłam, że nagram dla was takiego luźnego vloga, bo dawno takiego filmu nie było i zaupdate'uję wam, co tam się u mnie ciekawego dzieje. E, mamy aktualnie, jak ja nagrywam ten film, to jest, proszę bardzo, godzina trzynasta dwadzieścia osiem i mamy czternastego lipca, czyli e, zaraz minie miesiąc wakacji. Ja nie wiem, kiedy to zleciało <laughs> naprawdę. Mm, powiem wam, że ja się czuję, jakby minęły trzy dni wakacji, a nie miesiąc, także bardzo, bardzo ciekawie. No i nagrywałam dla was pakowanie walizki, które jak widzicie ten film to już jest na kanale, także tam was odsyłam. No i byłam sobie teraz mm, przez poprzedni tydzień na Rap Stacji w Sławie, na festiwalu, było bardzo, bardzo fajnie, serio. Naprawdę wróciłabym tam ponownie, więc może za rok też się wybiorę, bo serio było naprawdę mega, mega super, fajnie, bardzo mi się podobało. Mm, I, i tak, i wiecie, spanie w namiotach to jest totalnie coś innego, więc jakbym jechała za rok, to też tylko pod namioty, nie do domku, bo no to jest totalnie inny klimat, jak wszyscy, wiecie, są na tym polu namiotowym i wszyscy śpią jakby i w ogóle super, naprawdę super klimat. No, a dzisiaj w sumie nie mam jakoś super planów, muszę pojechać do galerii mojej mamie zobaczyć strój kąpielowy, bo stwierdziła, że chce, więc muszę jej podjechać. I, i w sumie, w sumie będę montować film i to tyle. Możecie dać znać na dole w komentarzu, jakie macie plany na wakacje, bo ja naprawdę mam ambitne. Nie mogę się doczekać sierpnia. W sensie, moim zdaniem sierpień będzie taki naprawdę ciekawy, bo teraz w lipcu w sumie no, będę mieć pod koniec dwie osiemnastki i to tyle chyba we wakacje. A tak to w sierpniu, uwaga, uwaga, zaczynam prawo jazdy, w sensie chciałabym <laughs> zacząć, mam nadzieję, że to się uda. No bo jednak w październiku mam urodziny, więc już sobie mogę zacząć od trzydziestego lipca, ale ja bym chciała od tak połowy sierpnia. Mam nadzieję, że to wyjdzie. Też ym, w sierpniu jadę na tydzień nad morze E, i na koncert i w ogóle naprawdę będzie się sporo rzeczy działo. Za tydzień, jak wy to oglądacie, to jest... Znaczy, teraz jak ja to nagrywam, to dzisiaj mamy czwartek, tak, czwartek, więc za tydzień w sobotę jadę do Wrocławia odebrać sukienkę na moją osiemnastkę, bo tego też wam nie mówiłam. Mówię wam, ja mam tyle rzeczy tutaj do powiedzenia, że to jest hit, bo ja po prostu nie nagrywałam mega dawno takiego zwykłego vloga, w którym bym wam opowiedziała o wszystkim i tak dalej. No więc za tydzień odbieram moją sukienkę na osiemnastkę, którą szyje mi pani projektantka, tak, bo sobie zażyczyłam pewną sukienkę, którą zobaczycie dopiero na mojej osiemnastce, w sensie będę nagrywać film, także zobaczycie na tym filmie wszystko i po prostu się nie mogę strasznie doczekać, bo to będzie moja wymarzona sukienka w moim wymarzonym kolorze i po prostu będzie, mam nadzieję, że będzie tak. No a jeszcze chciałam wam powiedzieć o jednej rzeczy, którą być może widzicie w tytule. Prawdopodobnie tak. E, I zrobiłam przed chwilą pewną rzecz, pewną zmianę w moim, że tak powiem, <laughs> wizerunku, bo przez pięć lat, tak, przez pięć lat, odkąd nagrywam na YouTubie, czyli odkąd miałam trzynaście lat, aktualnie mam za trzy miesiące osiemnaście, czyli przez pięć lat nazywałam się tak, jak się nazywałam, po prostu nie lubię tej nazwy i nie chcę tego wypowiadać, ale wiecie, jak się nazywałam. E, I no po prostu strasznie było mi głupio za tą nazwę, no bo jednak miałam trzynaście lat, kiedy ją wymyśliłam i po prostu przez dłuższy czas się tak ukrywałam z tą nazwą, jak ktoś chciał mojego Instagrama, to też nie lubiłam podawać i tak dalej. I teraz, jak możecie zauważyć, zmieniłam nazwę mojego kanału. Tak, na Victoria Maier, tak, przez I. To jest moje imię i nazwisko, tylko moje nazwisko pisze się przez J, e, ale stwierdziłam, że ładniej będzie wyglądać przez I. Tak samo na Instagramie też zmieniłam nazwę, także tam Was koniecznie zapraszam. Jedyne, co się nie zmieni, to nazwy mojego ma- moich maili, bo no jednak, wiecie, no to już jest od pięciu lat jakby stworzone, w sensie te maile są stworzone od pięciu lat, więc nie chcę tego zmieniać, bo niech zostanie tak, jak jest. No, ale nazwa kanału i nazwa na Instagramie, jeszcze na TikToku muszę zmienić, um, także no dajcie znać, jak wam się podoba. W sensie, no to nie jest nic nadzwyczajnego, po prostu moje imię i nazwisko, ale no stwierdziłam, że ładniej będzie wyglądać moje imię po angielsku, więc tak też zrobiłam i moim zdaniem jest git, tylko mam problem, że na Instagramie nie, jakby jest zajęta moja nazwa, Więc musiałam dać przez dwa i, ale coś tam wymyślę i, i coś tam pokombinuję. Także od dzisiaj już nie jestem y, moją starą <laughs> nazwą. No, ja się bardzo cieszę, bo w końcu nie będę musiała się ukrywać, jak ktoś się mnie zapyta o nazwę, to będę mogła spokojnie powiedzieć, bo naprawdę z tym był problem ostatnio. Okej, moi drodzy, więc ja się ogarnęłam i teraz lecę e, do tej galerii. Tak. Hejka, moi drodzy, witam was kilka dni później. Właśnie znajduję się we Wrocławiu e, i przyjechałam tutaj, uwaga, uwaga, pewnie widzicie już po tytule. Przyjechałam spotkać się z Olą. Nie widziałyśmy się osiem miesięcy. Właściwie za chwilę Ola przyjeżdża, więc na pewno coś tam nagramy. No i ja stwierdziłam, że po prostu skleję tego całego vloga w jedno. W sensie po prostu, wiecie, z takich najciekawszych momentów, bo jeszcze w sobotę jadę po pewną rzecz, także też myślę, że wam pokażę. No, a ja lecę teraz na peron, bo za jakieś dziesięć minut Ola będzie, więc nie mogę się doczekać, bo naprawdę od listopada się nie widziałyśmy, a mamy lipiec, także osiem miesięcy. Okej, więc jestem właśnie z Olą.
Hej.
Proszę bardzo. I jesteśmy właśnie na rynku, bo idziemy do Pizza Boys mister Pancake. Nie wiem, bo to jest w ogóle po ukosie, to tak, to są dwie jakby restauracje, w, no, w jednym.
Aha, że pizzeria i ten.
Tak, ja myślałam w ogóle, że to są dwie osobne zawsze.
Pan, i tam gdzie są pancake'i, no.
Tak, no. No, więc y, idziemy. Okej, więc jednak nie idziemy do Pizzy Boys, tylko przyszłyśmy do Starbucksa, bo było zamknięte. I ja sobie wzięłam ice caramel macchiato i bagla. A Ola ma yy, berry hibiscus.
A ja nagram tu.
Przyszłyśmy właśnie do Carrefoura i bierzemy sobie picie. Ja biorę Nestea, ty bierzesz... W ogóle jaki to jest smak? A, cytrus.
Cytrusowy.
No, więc tak. Patrzcie, nagrywamy na dwie kamery. Okej, jesteśmy teraz we Wrocławiu, wyszłyśmy sobie tutaj na takie tarasy i nagrywamy TikToki. Mm, kupiłam dwa topy, bo też nie pokazywałam. Mm, te same, co mam dzisiaj. Mam taki biały. O, tylko kupiłam czerwony i czarny w Zarze. No i sobie siedzimy tutaj i nagrywamy TikToki.
Zjadłyśmy sushi i teraz będziemy sobie chodzić po galerii po prostu tak o, bo w sumie nie mamy co robić. No i...
Pamiętasz, jak nas kiedyś zaczepili e, z tego I N G?
No, ile ty masz lat?
Ile no, ale tak nagrywałyśmy e, z dwa lata temu jeszcze.
siedemnaście. Aha, dobra, faktycznie, no. No tak.
Może na lody pójdziemy do Grycana?
Ale ja bym zjadła taki deser lodowy, a ty?
To co, do Grycana na deser lodowy?
Mhm.
Tam są, Polish lody są, no.
Co? Polskie lody.
No, Polish jako Polish loda i polskie.
I co, tam są desery jakieś? Czy co?
Czasami mi się mylą kamery, czy to jest moja, czy to jest twoja. I mamy tak momentami, że co się w ogóle dzieje.
Okej, więc my już się musimy pożegnać, bo jedziemy do domu. Ja idę innym pociągiem, Ola innym. Więc zobaczymy się jeszcze, mam nadzieję, że w tym roku.
No, musimy.
<laughs> Nie no.
Za miesiąc, za dwa. Najwcześniej.
Ej, ale raz nam się udało także po miesiącu, bo nie, w lipcu, a potem w listopadzie. To nie po miesiącu, ale też w miarę blisko.
No tak.
Nie, w sierpniu, sierpień, tak.
No, to sierpień i listopad. No to było najbliżej.
Trzy miesiące.
Trzy miesiące.
No, to teraz...
Więc trzeba znowu jak najszybciej.
Tak, dobra.
Ty, ale wiesz co, ty masz fajną jakąś kamerę, jak nagrywasz, tak płynnie ci leci.
Tak?
Co ty masz włączone za opcję? Ja tak
Hejka moi drodzy, witam was w kolejnym dniu tego filmu. Mamy dzisiaj sobotę, ostatni raz do was się odzywałam w czwartek, jak byłam z Olą we Wrocławiu. Dzisiaj mamy sobotę i stwierdziłam, że się do was znowu odezwę, bo dzisiaj będzie fajny dzień, w sensie będę robić fajną rzecz, właściwie odbieram fajną rzecz. Mianowicie jadę odebrać moją sukienkę na osiemnastkę. Właśnie się maluję, bo za niedługo będę jechać i powiem wam, że ja się tak nie mogę doczekać. Po prostu chyba rok czasu, w sensie nie, rok temu yy, szukałam osoby, która mi taką sukienkę będzie mogła uszyć i znalazłam właśnie mm, taką osobę. Yy, podlinkuję wam na dole w opisie, yy, u kogo szyję tą sukienkę, bo naprawdę czuję, że będzie piękna. Jeszcze jej nie widziałam, ale po prostu to jest moja wymarzona sukienka i po prostu no będzie, mam nadzieję, że będzie śliczna, będę ją dzisiaj przymierzać i tak dalej. Dzisiaj wam jej nie pokażę, bo zobaczycie ją dopiero w przygotowaniach na moją osiemnastkę. No ale po prostu wiecie, chcę uwiecznić na pamiątkę ten moment, w którym mówię wam właśnie, że tu odbieram sukienkę, tutaj coś i po prostu za kilka lat będę sobie oglądać te filmy i patrzeć, że no odbierałam sobie sukienkę. Więc naprawdę fajnie, do mojej osiemnastki zostały trzy miesiące i po prostu dzisiaj jadę teoretycznie przymierzyć tą sukienkę, bo jak byłam ostatni raz, to ona jeszcze nie była uszyta. Teraz już Podobno jest. I jak mi coś nie będzie w niej pasować, to po prostu pani będzie miała więcej czasu, żeby y, poprawić do października. Także dzisiaj jadę, a jak będzie wszystko git, wszystko będzie mi pasować, to nie będę już nic zmieniała, tylko po prostu odbieram sukienkę i mam nadzieję, że tak właśnie będzie, że nie będę musiała już, no że po prostu będzie mi wszystko pasować, bo chciałabym ją już odebrać, już nie jechać tam kolejny raz. No bo jednak trochę kilometrów tam jest. Myślę, że tak sto, około stu pięćdziesięciu, coś takiego. No, więc mam nadzieję, że dzisiaj jadę ostatni raz i się nie mogę doczekać. Mogę wam zdradzić, że sukienka będzie w kolorze moim ulubionym, czyli czerwonym, tak. No, ale naprawdę nie mogę się bardzo doczekać, bo to będzie... No ta sukienka będzie robić taki efekt wow. Ostatni raz odzywałam się do was tydzień temu, mamy dzisiaj pierwszego sierpnia i przychodzę do was z update'em po tygodniu czasu, bo ostatni raz jak wam cokolwiek mówiłam, to o tym, że jadę do Wrocławia odebrać moją sukienkę na osiemnastkę i tak dalej, i tak dalej. Ostatecznie tej sukienki tydzień temu nie odebrałam, ponieważ wyszły, wyszedł taki mały problem. Pojechałam do tego Wrocławia, w sensie do Wrocławia nie, bo to jest za Wrocławiem, ale sto pięćdziesiąt kilometrów od e, mojego miasta odebrać sukienkę, no i jej nie odebrałam, więc no trochę wiecie, mm, pieniądze na paliwo poszły w błoto, ale odebrałam ją wczoraj, bo dzisiaj mamy pierwszego sierpnia, wczoraj dokładnie trzydziestego pierwszego byłam e, po tą sukienkę i już w końcu ją mam. Nie pokażę wam jej w tym filmie, bo po prostu nie chcę jej zdradzać przed moją osiemnastką. No wiecie, trochę chcę po-, pozostawić was w niecierpliwości też e, wszystkim osobom, które będą na mojej osiemnastce. No po prostu nie chcę zdradzać, jak będę wyglądać, żeby był też, wiecie, ten efekt wow. E, ale mogę wam pokazać lekko tutaj, proszę bardzo, o, tam jest moja sukienka, możecie zobaczyć tylko kolor tej sukienki, ale całości wam nie pokażę, także musicie wytrzymać do, e, <laughs> do listopada tak naprawdę. E, i wtedy zobaczycie tą całą sukienkę, bo naprawdę jest przepiękna. A ja wam dziękuję za ten film. Widzimy się w kolejnym. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę i subskrypcji na dole, ten czerwony przycisk. Także co, do zobaczenia i pa pa!